Witam was wszystkich. Dzisiaj wam powiem, czy opowiem, jak grindujemy, prawda, pojazdy. Na pewno nie w tym trybie pvp, tylko w tym jedynym, niepowtarzalnym, przemiłym trybie pve. A dlaczego? <laughs> To za chwilkę zobaczycie. Pojadę sobie tutaj, niestety już wcześniej zgasiłem na Challengerze i to jest chyba na tyle. Gwiazdki. A zaraz wam pokażę dlaczego. Więc sobie wezmę na przykład teraz, nie wiem, armatę. Armatę, pojedziemy armatą. No to jedziemy. Za chwilkę się powinno zacząć, więc jak wejdę do kolejki, jak już będę w bitwie, to włączę znowu nagrywanie. Zapraszam za chwilkę. Także jesteśmy już w bitwie i tutaj postrzelamy sobie wesolutko do botów. Tak trochę. Pamiętam, gdzie one wyjeżdżają, ale z drugiej strony to
Czarna kompanio, nie trać czasu. Wywiad sugeruje, że NAP podąża w kierunku małego miasta poza bazą militarną.
jakoś nie staram się zapamiętywać, prawda, układów tych map, po prostu to nie ma dla mnie większego sensu.
Zatrzymaj ich i nie pozwól, by zbliżyli się do bazy.
Ale jest na pewno fajną rozgrywką, bardzo miłą. Pomaga w grindowaniu pojazdów i jest naprawdę potrzebna, bo inaczej to no, marnie by było, ciężko.
Czarna kompanio, bądź gotowa do dodatkowych zleceń. Wyeliminuj te wozy satelitarne. W przeciwnym razie NAP ich użyje, by wezwać wsparcie.
Nie wiem, ja sobie stanę tutaj, będę kampił. Chociaż może bym pod miasto pojechał. Jako jeden jedyny.
W mieście namierzono wrogów.
A pojadę sam.
Identyfikuj. Ruszaj, szybko, szybko!
No leopardy. I.
Identyfikuj. Identyfikuj cel. Zidentyfikuj.
A, mamy tutaj takie magiczne guziczki w stylu, prawda, respy jakieś, uzupełnienie amunicji. Znaczy uzupełnienie amunicji jest potrzebne i na pewno... O, gąsieniczka. Wznawianie życia. Fajna zabawa, fajna, naprawdę mi się podoba.
Zidentyfikuj.
O.
Zidentyfikuj cel.
Jakże to tutaj taka zabawa. Naprawdę fajna zabawa. Można fajnie zagrać, pobawić się, a w plutonie pięcioosobowym to jest naprawdę bajka. Jadę robić to pobocznym. Boty też mają również inny pancerz niż zwykłe pojazdy. Weźcie to pod uwagę, jeżeli ktoś zaczyna grać albo nie wie o tym. On jest generowany, znaczy reskalowany do wielkości, do tierów pojazdów, przeciwko którym jedzie.
Zidentyfikuj.
Także tutaj właśnie to musicie wziąć pod uwagę, że PvP, pve to są dwie diametralnie różne rzeczy. Głównie chodzi o pancerze. No, boty widzicie, jak się zachowują. O, nie weszło.
No i pociski się mi skończyły.
Celownik naprawiony. SOA naprawiony.
Także właśnie to, po to jest ten guzik. Widzicie, ile ich wożę.
W mieście namierzono wrogów. Pozbądź się ich, czarna kompanio.
O, poszedł rykoszet. Także tutaj, no. Teraz wejdziemy sobie tutaj pod Leo. Który nas na pewno trafi.
Czarna kompanio, przegrupowanie. NAP dał sygnał, że potrzebuje posiłku.
Także bardzo przyjemny trybik. Artyleria jest. Jest paladyn. Brak penetracji. Super pancerny paladyn. <laughs> Po pierwsze. <laughs> To jest dobre.
Także no. Bardzo fajnie się tu jeździ. Bezstresowo. Bez żadnych takich, prawda, jakichś dziwnych rzeczy.
Identyfikuj cel.
Gdzie celować? Wszędzie tam, gdzie jest zielono. Te takie karabinki nic wam nie są w stanie zrobić rzeczywiście, no ale to... A na 10. tierach ten tryb hard mode, czy jak on, czy ciężki, czy jak on się tu nazywa, to jest po prostu for fun. Tylko i wyłącznie. No i gdzieś znowu wcięło bota. Dobra, trzeba na kapa jechać. Nie wiem, czy to się kapuje przez kapa, czy to przez koniec czasu. O, coś się dzieje. Jest, paladyn. No, nie wiem przez to. A! Win! <laughs> Chyba.
Pociski rakietowe rozbrojone. Zapobiegliśmy dzisiaj wielkiej katastrofie. Sowite wynagrodzenie masz jak w banku.
Także zaraz zobaczymy tablicę wyników. Powiem wam, o co dokładnie z tym chodzi. Dlaczego tryb PvE służy do grindowania pojazdów.
Chodzi dokładnie o to. 37 tysięcy expa. I tak to wygląda. W tym momencie to zarobki to tam pikuś, bo zawsze to jest chyba trochę polepsze, zresztą nie mam żadnego odnośnika, po prostu nie pamiętam. Ale sam exp naprawdę codziennie gasząc gwiazdki, te czołgi się grindują całkiem, całkiem nieźle, a niższe tiery się po prostu przeskakuje. Mi się udało wygrindować jak do tej pory, grając sporadycznie. Tutaj brakuje mi jeszcze właśnie, jak widzicie, jednego retrofita na pancerz i do kupienia jeden, ale już kasiorka się zbiera. Mamy grindowane tak, armatkę, Leoparda prawie, PL-a, grając bardzo, bardzo, bardzo sporadycznie i troszeczkę powolutku idę tutaj, prawda, linią tego Challengerka. Teraz zbieram na działo. Także pojedziemy sobie tutaj za chwilę jeszcze jedną i na końcu będzie podsumowanko. No, jesteśmy w tej bitwie, teraz wziąłem prawie całkowicie stokowego czy Abramsiora. I zaraz zaczniemy sobie, prawda, robić tutaj zabawę. Trochę nie pamiętam. Praca Falanga, nic mi to nie mówi, ale wiem, że chyba dużo botów tu będzie.
Czarna kompanio, rafineria jest cennym strategicznym atutem. Lwy Nequela zamierzają wysadzić go w powietrze, aby dać sygnał tutejszym mieszkańcom. Pozostań czujny.
No, taki jest trybik, wiecie, włączamy sobie muzyczkę, nie denerwujemy się, rozprężamy, poślady, jak to się mówi, i sobie po prostu wesoło strzelamy. O, arcioszka. A ona tu jest gdzieś niedobruch. Była gdzie się da, była gdzie się da, po prostu, żeby jak najwięcej expa zrobić. To się nie ma co zastanawiać.
Wywiad sugeruje, że pojazdy dostawcze z transportem broni dla lwów Nequela są w tym rejonie. Załatw ich po drodze do rafinerii.
Bo i tak arta będzie walić. Szlak.
Powiem, ten Abramsior to naprawdę będzie dobry, dobry zawodnik na PvP, tylko niestety jest jeszcze jeden motyw. Najpierw to musi być wymaksowany. Bo tak to marnie. No i oczywiście retrofity, wszystkie ładnie porobione, załogi poprzeszkalane. Zawodnicy zwarci i gotowi. Jest paladyn, paladyn. Jadę po tego paladyna, bo mnie najbardziej będzie denerwował w tej całej bitwie. Po prostu arty to... U mnie w batalionie są specjaliści od tych trybów walki i oni po prostu zawodowo niszczą te arty natychmiast. Ale widzicie, on na PvP, BE, Boże. Naprawdę dużo wytrzymuje. Chociaż to też jest, prawda, z dziewiątkami mnie wrzuciło. Może dlatego, że stokowy. Także on tutaj troszeczkę taki jest koksik.
Te obłudne dranie mają na wyposażeniu materiały wybuchowe. Czarna kompanio, zajmij rafinerię, zanim eksploduje.
Tak 12 tysięcy, jak już zrobicie 12-13 tysięcy damage'u, prawda, na botach, to już są naprawdę fajne zarobki z przelicznikami. Zobaczymy, ile tam za zbicie gwiazdki jest dzisiaj.
Dobrze, że to ostatnia ciężarówka.
No przecież te boty nie umieją jeszcze z rakiet strzelać. Chociaż jak to będzie ciekawe, jak to wejdzie. No, czy tam jechać do niego mu pomóż, bo bidoka tam zjedzą.
Jest wizelek.
Identyfikuj.
O jest, kruszynka. O, już nie ma go. <laughs> To jest właśnie w tym fajne w tym trybie. Stoi bidulka, nawet nie uciekał.
Toniemy. Wjeżdżamy w głęboką wodę.
No nie, nie do wiary.
Toniemy, jazda! Wrogi czołg na...
Trochę mułowaty ten Abrams. No ale po wymaksowaniu, jak dostanie silnik jeszcze, prawda, różne systemy, prawda, do retrofity, to on jest naprawdę fajny.
Identyfikuj. Toniemy, jazda!
No i to już jest koniec. Chyba. A nie, gąsieniczka, dobra. Myślałem, że to już końcówka. Ale widzę, że jeszcze nie. 3 minuty. No poza mapą, właśnie to też jest denerwujące, że czasami te boty się gdzieś respią nie wiadomo gdzie. Temu co wcięło Xpota? Trochę mi pociski wyszły. Znowu. Aha, bo te hity, no tak. Dobra, trzeba tu stanąć.
Optyka działa.
Mogłem tego nie zużywać w sumie, ale to tam mało ważne.
Wspaniała robota, Czarna Kompanio. Rafineria jest pod naszą kontrolą, a materiały wybuchowe rozbrojone.
Zawsze zapominam te pociski. Za szybko mi pociski wychodzą na tym dziale, a ono jeszcze jak dostanie kopa z retrofitów i ze szkolenia, to już naprawdę będzie tam wymiatało, tak magazynek prawie się zrobi. Bardzo, bardzo celne to działo jest na Abramsie. No, tak jak widzicie, 34 tysiące expa. Czy można mu coś kupić? Na pewno coś można, bo tu mam 43. Ale będziemy zbierać jeszcze. To tak teoretycznie po 30 tysięcy dziennie za gwiazdkę. Dzisiaj są gwiazdki razy 5. Czyli naprawdę warto, czyli weekend naprawdę warto, razy 3 trochę mniej. To będzie jakieś 20 tysięcy z kawałkiem. Momentalnie grindujecie te pojazdy. A niższe tiery, no to już w ogóle jest po prostu bajeczka. Także jeżeli nie wiedzieliście wcześniej, to jeżeli macie pojazdy obojętnie jakiego tieru, to nie jedźcie nimi na siłę na PvP stokowymi, tylko po prostu wcześniej zacznijcie sobie, prawda, misję PvE, wybierzcie sobie odpowiedni poziom do odpowiedniego pojazdu i róbcie sobie kosmiczne wyniki, żeby dostać jak najwięcej expa. Więc ja wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Pozdrawiam was.